Ciekawe, czy w ogóle ktoś będzie oglądał, bo mamy sobotę, godzinę czternastą trzydzieści. A nawet jak nikt nie zobaczy, to może później, jak wstawi się ten film na YouTube do obejrzenia na spokojnie, jak będzie się miał czas. Może zdejmę na przykład czapkę. O. Tak, poczekamy jeszcze chwilkę i zaczynamy. A zaczynamy zwiedzanie. Ło, zwiedzanie szkółki. Yy, dla osób, które później to obejrzą, bo mam nadzieję, że ktoś to obejrzy mimo wszystko, to yy, to zwiedzanie miało być nawet już miesiąc temu, yy, ale yy, z różnych przyczyn po prostu się opóźniło. Widzę, że jest jakaś osoba, yy, także myślę, że możemy zaczynać. Yy, tak, mamy świeżutkie trawy też. Tutaj młodzież w naszej folii. Niestety większość teraz rzeczy będzie wyglądała w taki sposób. No niestety jeśli ma to do siebie, że ładnie wygląda, ale no głównie na zdjęciach. No, w rzeczywistości widzimy, jak to się prezentuje. Z ładnych roślin, które jesienią naprawdę fajnie mogą wyglądać, są to hosty. Hosty y, wymagają stanowiska cienistego, więc zwłaszcza te cień, cie, ciemniejsze rzeczy mogą nam, miejsca mogą nam rozświetlić yy, właśnie jesienią, yy, kiedy się przebarwiają fajnie. Ich wada, że zamierają kompletnie, więc no całą zimę nie będziemy mogli się nimi cieszyć. Natomiast no jak widzicie, mamy już połowę listopada, więc w cieplejszych rejonach Polski nawet myślę, że do grudnia mogą cieszyć oko. Żurawki jak najbardziej. No i tutaj y, zaczyna się ciekawie, ponieważ mamy tutaj pierisy, y, pierisy jak i azalie japońskie. Y, azalie japońskie, czyli to te azalie, które nie zrzucają liści, y, mają y, mniejsze kwiaty, ale ogólnie również są y, roślinami mniejszymi. Y, pięknie kwitną na przełomie wiosny i, i, i lata. Y, naprawdę warto się nimi zainteresować. Y, po drugiej stronie tutaj mamy już pierisy. Pierisy, które są ozdobne głównie z przyrostów. Jak widzimy tutaj te jaśniejsze przebarwienia, to są przyrosty. Również kwitną, natomiast te, te, te przyrosty są ich główną cechą. Tutaj mamy kilka traw, oczywiście Pony Tiles, prawdziwy hit od kilku dobrych lat. Mamy oczywiście też rozplenicę, to jest zwykła rozplenica japońska, bardzo niedoceniana. Szukamy często jakichś specjalnych odmian, a zwykła rozplenica jak najbardziej daje radę. Tutaj taki kłos. Oczywiście, gdyby coś było nie tak, to proszę o informację, że głos za cicho, głos za głośno, że coś, że coś, że coś. Jak najbardziej. To jest pierwsza transmisja. Mam nadzieję, że się spodoba.
A my lecimy dalej. Na razie mówię sam do siebie, ale nie ma się co dziwić. Też mam długi weekend, ale myślę, że jutro po obiadku może ktoś to zobaczy. Tutaj mamy poziomki. Poziomki i truskawki. Nie wiem, czy nam się uda jakąś złapać poziomkę do spróbu-, spróbowania. Wątpię. Aczkolwiek kiedyś tu widziałem, jakieś dwa tygodnie temu, robią się maluszki. Tak, różne poziomki, e, truskawki zwisające. Tutaj magnolie. One wbrew pozorom nie wyglądają jakoś szałowo, zwłaszcza teraz jesienią. E, w odróżnieniu właśnie, jak wcześniej wspomniałem, hosty, żurawki, azalie japońskie. Azalie japońskie, co ciekawe, się przebarwiają, e, mimo iż nie zrzucają liści. Teoretycznie mogą trochę zrzucić, zwłaszcza jak są młode, natomiast to są zazwyczaj do jednej trzeciej liści tych starszych. Winorośla, czyli winogrona. Rośliny o tyleż ciekawe, że rzeczywiście nie kojarzą nam się dobrze jesienią. Może tą wczesną, kiedy owocują, to jak najbardziej. Natomiast yy, moim zdaniem mogą być ozdobne. I tutaj mamy odmianę A jeden siedem zero cztery, a nie Alden, przepraszam, Alden, który ma takie różowiutkie liście. Dużo zależy od odmiany, ale, ale jak najbardziej winorośl może być ozdobna. Podobnie klony palmowe, które oczywiście tutaj na tym przykładzie zrzuciły liście, ale tutaj jeszcze jak najbardziej liści, liście są i ładnie się mogą przebarwiać. Tutaj mamy małe sadzonki bukszpanów. Tutaj e, miskant, miskant giganteum, miskant giganteum, czyli najwyższa odmiana miskanta, który również się przebarwia, natomiast jest to roślina, która ma przede wszystkim osłaniać jakiś teren, ale również zimą jak zasycha do tego się nadaje. Tutaj mamy piwonie, które wyglądają okropnie jesienią. Przejdźmy dalej, a przechodzimy do perukowca. Perukowce tutaj odmiana Royal Purple, bo tak po angielsku powiem, ale bardzo ładna odmiana, roślina, długo utrzymuje liście, ładnie się przebarwia, naprawdę moim zdaniem warto. Tworzy kwiaty w kształcie takich dymków. Po angielsku ta roślina nazywa się, nazywa się smoke bush, czyli dymny krzew w wolnym tłumaczeniu. Chodzi o to, że po prostu tworzy takie, takie, a nie inne, takie, a nie inne kwiatostany przypominające właśnie, właśnie takie, yy, takie dymki. Tutaj jed-, jeden klematis, powojnik oszalał i nam zakwitł. Witamy kolejną osobę, a my przechodzimy do nowo nasadzonych.
Wierzb Hakuronishiki, które jak widać jeszcze jakieś tam końcówki liści mają, natomiast powoli wszystkie będą się ich pozbywać, żeby już iść spać na zimę. Tak. Wierzby Hakuronishiki to te, jakby to najprościej powiedzieć, kolorowe kulki na pniu. Wymagają przycinania nawet trzy cztery razy w roku. Do, fajne do jakichś szpalerów jak najbardziej polecam. Natomiast nie można ich zostawić samych sobie, ponieważ zdziczeją. My się żegnamy z folią. Tutaj już nic takiego ciekawszego nie wpadłem, co mogłoby Was zainteresować. Idziemy dalej. A idziemy, a idziemy już na dwór, co nie jest do końca przyjemne. Zważywszy na to, że jest mrzawka. Dż, piękne słowo. E, a tutaj, a tutaj prze, przechodzimy do e, rośliny liściastej, która jest naprawdę warta uwagi ze względu na ozdobność. A są to borówki w różnych odmianach. Jak widać, borówki <laughs> mogą być ozdobne. Nie tylko ze względu na owocowanie możemy je sadzić, ale jak najbardziej na y, kolorowość, y, ale jesienią. Co ciekawe, wiosną te rośliny nie prezentują się tak okazale. Tutaj mamy różne odmiany jałowcy, tui. Możemy się przejść. W drugiej folii chyba nie ma nic ciekawego, raczej nie. Niestety tam są głównie byliny, a jak wiemy, z dziewięćdziesiąt dziewięć procent bylin w Polsce zamiera całkowicie na zimę. No ale później jak przejdziemy się, to mamy fajne e, gilardie. One jeszcze są duże, zielone, powoli dopiero się przebarwiają i jak najbardziej można powiedzieć, że są ciekawe, zwłaszcza że jeszcze kwitną. Więc to jest taka ciekawostka. Co dalej? Co my tu dalej mamy? Mogę w ogóle jakieś tutaj filtry. A, pobawmy się. Dopiero się uczę, więc chyba mogę. Tutaj młodziutkie roślinki, które do sprzedaży będą prawdopodobnie dopiero za dwa lata. Za dwa lata dopiero do Was trafią. Tutaj tuja szmaragd, klasyka. Niestety w branży szkółkarskiej również dużo odpadów, że tak powiem, się pojawia. Yy.
I niestety trzeba się z tym pogodzić. Tutaj mamy jałowca, Tamariscifolia, jakieś jałowce, y, Gold Star, y, sosna kosodrzewina, mugo, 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 mugus, y, dużo y, odmian jałowcy, no to wszystko zależy tak naprawdę od y, czego potrzebujecie, bo każda odmiana jest inna. No jeśli potrzebujecie jakichś niskich jałowców, to jak najbardziej jakieś y, z rodziny, odmiany z rodziny Carpet, Blue Carpet, Gold Carpet, Green Carpet, jakieś wyższe Blue Swede, Tamariscifolia właśnie, to je trzeba szukać, ponieważ wybór jest ogromny na rynku, więc jak najbardziej. Oh, się nagadałem. Oczywiście konika, świerk konika, czyli stożkowa odmiana e, świerka. Oczywiście cały, całą zimę zielona. Jak najbardziej polecam. Tam w tle widzicie, o, moja ręka się wyostrzyła. A widzicie takie żółte roślinki. Jest to modrzew. Modrzew to jest jedna z niewielu roślin iglastych, która zrzuca e, igły. E, nazywana też, nie pamiętam jak, e, no ogólnie, że śmieci, bo niestety te igły ciężko się później ich pozbyć, zwłaszcza że nie są jakoś bardzo łatwe do rozkładu i niestety troszeczkę nam przeszkadzają. Natomiast niewątpliwie, kiedy wypuszcza igły wiosną, to naprawdę jest to fajny widok, taka żywa, żywa zieleń. Tutaj oczywiście dalej tuja szmaragd, duże jagody kamczackie, ale do iglaka to dopiero dojdziemy, ponieważ tu się robi naprawdę ciekawie. No a iglak jest mniej więcej podobny cały rok, oprócz właśnie modrzewi, które gubią igły. Młodziutkie cisy, młodziutkie świerki, Jalako Gold, z tego co się orientuję, tam Daisy White. Z ciekawych roślin musimy przejść na drugą, drugą kwaterę. Jałowce. To jest Green Carpet, tak, Green Carpet, Old Gold, Variegaty. No jest multum tych, tych odmian. Tu mamy re, jakieś repandy. A te szyszki chyba powinniście znać, chociaż może lepiej nie. Są to szyszki oczywiście jałowca, wykorzystywane i znane głównie z jednej rzeczy. Oczywiście do tworzenia ginu, napoju alkoholowego, którego, mam nadzieję, smaku nie trzeba przedstawiać. Ja osobiście jestem fanem, chociaż prawdopodobnie nie powinienem nim być. Młodziutkie jałowce, a ja chciałbym Wam pokazać skyrockety. Skyrockety, czyli kolumnowe jałowce. Niestety nie mamy tutaj większego okazu, ale one są takie wąziutkie, strzeliste, jak sama nazwa mówi, skyrocket, podniebny, nie wiem jak to przetłumaczyć, rakieta powietrzna, coś takiego.
Dosyć duże okazałe sadzonki. A tutaj duże świerki konika Daisy White z takimi ciekawymi, ciekawymi przyrostami. Możecie z, ym, również spotkać podobną odmianę Skyrocket do Skyrocketa, czyli Blue Arrow, niebieska strzała, jak najbardziej również bardzo podobne odmiany, minimalnie przy, z bliska możecie do, o, je odróżnić po innych łuskach, natomiast tak są praktycznie identyczne. Duże cisy, duże cisy przygotowane do wysyłki i oczywiście owoce. Z tymi owocami jest o tyle ciekawie, że wiele osób myśli, że cis jest trujący ze względu na te owoce. Ja Wam coś powiem, albo nawet pokażę. Trochę ubrudzę łapki, no ale trudno. Bierzemy sobie takiego owoca. Nie zalecam go jeść, od razu mówię. Po pierwsze, ale wyciśnijmy. Tu mamy, yy, tak, rozdzielmy owoc na dwie części. Mamy samą, yy, samo nasiono i yy, miąższ. Co nie jest trujące w cisie, to miąższ. Miąższ jest jak najbardziej bezpieczny, ale nie polecam jeść, bo jest po prostu niesmaczny, jest mdły yy, yy, i nie ma smaku, taka woda z cukrem trochę. Co innego, jeśli chodzi o yy, nasiono. Nasiono jak najbardziej tutaj yy, jest trujące, podobnie jak cała roślina. Cała roślina yy, taksynę posiada. Yy, taksyna to nazwa trującego, yy, trującego w, w, w cisie. Yy, bardzo dużo w ubiegłych stuleciach koni umarło właśnie na tą taksynę, ponieważ konie lubiły podgryzać te, te cisy, a nie powinny. Ale koniec gadania o cisach. Tutaj mamy jałowca, odmiana, odmianę Blue Swede. Widzę, że trochę osób tutaj jest. Zachęcam do pisania, co poprawić. Przypominam, że to jest pierwszy stream, jaki mamy na tym kanale i w ogóle w mojej historii. Także jak najbardziej wskazane jakieś uwagi. Tutaj mamy Blue Arrow, odmiana podobna do Skyrocketa, o której mówiłem. No i oczywiście cisy, młodzież, młodzież, młodzież. Z ciekawych roślin to jest cyprysik Eludi. Ale Eludi, jak wiemy, albo nie wiemy, to bardzo ciekawa odmiana cyprysika, nie kującego, bardzo gęstego tutaj mm, rodzaju odmiany cyprysika. Tylko to jest odmiana Eludi Gold o złotawym takim kolorze. Ciekawa nowość, która naprawdę warto się zainteresować, ponieważ no szczerze mówiąc pasuje Do każdego ogrodu. E, a może być naprawdę ciekawą rośliną, no bo takie sosny, świerki każdy z nas ma. E, w każdym ogrodzie możemy spotkać, ale takiego cyprysika Elwood Gold to naprawdę ciekawa, ciekawa rzecz. Widzę, że się nie spodobało, ponieważ kolejne <laughs> osoby od nas uciekły, dlatego przechodzimy do ciekawszych rzeczy. Tutaj oczywiście młodziutkie Gold, Blue Stary, Green Carpety, tutaj kurniki, również popularna w tym roku odmiana i bardzo ciekawa odmiana cisa, Elegantissima, krzaczasty, fajny na y, różne żywopłoty cis. Y, oczywiście ten kolor zostaje cały rok, y, wiosną i latem jest bardziej żywy, mm, oczywiście. I, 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 i co ja chciałem powiedzieć, i również nie polecam jeść. On raczej nie owocuje, ale, ale jakby komuś tam się zachciało go podgryzać, to to lepiej nie. Psy, koty raczej bezpieczne, nie będą go podgryzać, a jak ktoś ma kuski czy, czy konie, trzeba uważać. No i tu się robi ciekawie. Przechodzimy na liściaka, który jest kolorowy. Tutaj mamy hortensje i berberysy. Fajnie się przebarwiają. Od zielonego do krwisto-czerwonego koloru. Tu część hortensji jeszcze kwitnie. To jest bardzo fajne. Krzewuszki również od głębokiego czerwonego po żywozielony kolor. I mamy tutaj berberysy Marię. Młodziutkie sadzonki oczywiście, yy, które też od żółtego do głębokiego, do głębokiej czerwieni, tawuły Grefsheim od, yy, to jest ta sama historia, tylko jeszcze bardziej w takie pomarańcze i żółcie wpada. Jakieś krzewuszki, berberysy Green Carpet, które od takiego zielonego przez żółty po czerwony. Ech. Przez to, że e, jesień jest taka e, ciepła, możemy się jeszcze tutaj popodziwiać. Tutaj jaśminowce nam rozkwitają. Nie wiem, czy widzicie, prawdopodobnie niestety nie. I hortensje, dużo hortensji. Również tutaj nowa hortensja wypuszcza kwiatuszki. Tutaj wierzba e, nie Hakuro, Hakuro Nishiki jak poprzednia, tylko e, tylko e, no po łacinie Matsuda. E, p, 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 wierzba mandżurska. O Jezus. Wywa-, wywalczona nazwa. Mandżurska. Śnieguliczka. Śnieguliczka bardzo popularna na żywopłoty, zwłaszcza pod blokami. Bardzo ładne owoce. Z tego, co się orientuję, one nie są trujące, ale są niejadalne. Yy, więc ptaszkom nic się nie stanie. Tutaj ta była, tylko tak wspomnę. Natomiast, yy, no, jakbyśmy zjedli tak kilka kilo takich kwiatów, no to yy, wizyta w toalecie gwarantowana. Przetaczniki.
Jeszcze zanim z-, zamierają, to jakieś kwiatuszki jeszcze wypuszczą. Po co? Yy, słonecznice yy, są to, bo w ogóle nie wymagające co do wody rośliny, yy, okrywowe, kwitnące tak naprawdę do późnej jesieni. Yy, tutaj widzimy trochę poprzekwitanych, yy, yy, kwiatostanów, yy, a kwitną od wiosny. Tutaj gilardia, o której wspominałem, pięknie kwitnie. Natomiast no też widać, że pojedyncze sztuki już zamierają na zimę. <sighs> Tutaj mamy to. Mamy Rubin Selection. Kurczę, dzisiaj mam sklerozę. Muszę się poratować. Pierwiosnek, pierwiosnek właśnie, pierwiosnek. A tutaj lawenda, ale z pierwiosnkami jest o tyle ciekawie, że gdzieś tutaj nawet gdzieś nie kwitły. Nie wiem, czy znajdę, ale, ale kwitły jakieś sztuki. To, tu jeszcze aurea, tutaj pierwiosnek. Nie, nie pierwiosnek, tylko ten. Nie, pierwiosnek, pierwiosnek, tak. To jest inna odmiana oczywiście, ale warta uwagi. Pęcherznica Luteus. Niestety ona dosyć brzydko się przygotowywuje do zimy, natomiast szybko zrzuca te liście. Szybko, czyli chodzi mi, że w ciągu kilku dni, nie że szybko, że, że w połowie września już nie ma liści. Dzwonki Grandiflora i Grandiflora alba o białych kwiatach. Czy tu mamy coś ciekawego? Jest jedna rzecz. Laurowiśnia, tam jest taka żywozielona, to jest zimozielona roślina, nie zrzucająca liści na zimę, polecana przede wszystkim na, na żywopłoty. Również kwitnie, podobnie jak tutaj ta wółka obok, tutaj inna odmiana laurowiśni. A my przechodzimy dalej. Tutaj oczywiście hortensja. Hortensja, ja chcę Wam pokazać inną odmianę hortensji. Chwilkę. Tutaj mamy, już Wam mówię, hortensję Sisiku, e, która ma takie nakrapione, fajne listki. Bardzo ciekawa e, odmiana, ozdobna nie tylko z kwiatów, ale również z liści. Floksy tutaj już nam rozkwitły. Inne rośliny zamierają, floksy oczywiście kwitną. A tu z tyłu widzimy już żarnowce, które nam rosną.
Hmm, co tu dalej, co tu dalej, co tu dalej? Lawendy, bukszpany, turzyce, zimozielone trawy warte uwagi. Niziutkie co prawda, ale naprawdę warte uwagi. Tutaj duże hortensje w dużych doniczkach. No one mają już z pięć lat. Swoje się nakwitły. Jak na, to naprawdę dużo tych kwiatów tutaj z jednej rośliny jest. Bluszcz. Bluszcz zimozielony. Yy, młode liście mogą być troszeczkę ciemniejsze niż, yy, yy, niż yy, yy, tfu, starsze liście mogą być ciemniejsze niż młode. O, właśnie, no. Kalina, kalina ładnie się przebarwia, białe kwiaty yy, wiosną, warta również uwagi roślina, dosyć spora, także do większych ogrodów, ale myślę, że warto. Laurowiśnie niestety już opadły listki, berberysy tutaj również, obietki również, tawuły również. Ej, co my tu mamy? Żylistki jeszcze walczą. Kalina nanum niestety już padła. To jest ognik na żywopłot z takimi ładnymi kuleczkami. Jeszcze jak najbardziej tutaj zimozielono się prezentuje, bo taka to roślina. A melanfiery w większych doniczkach jeszcze walczą, natomiast widać, jak pięknie się przebarwiają. Bardzo fajna roślina właśnie, nie tylko ze względu na to, że ładnie kwitnie, fajnie owocuje, ma ciekawe owoce, zdrowe na przetwory, to również ładnie się przebarwia. <laughs> Turzyce. Co my tu mamy? Pęcherznica z ciemnymi liśćmi. Jeszcze się nie przebarwia. Nie zrzuca liści. Tutaj mamy bylinki. Przejdźmy się, bo mamy tak, tawułki, trawy, więcej tawułek. Tutaj odmiana Pumilio, trawki, trawa Rotherfiel, Zebrinus. A tutaj jedna tawułka nawet zakwitła. A, to ci heca. Berysy, lawenda. Dzisiaj streamek potrwa maks pół godzinki, dlatego że po prostu nie ma za dużo co pokazywać, ale myślę, że można, chcecie, możecie na coś wpaść do waszego ogrodu, co właśnie tą, w tą jesień będzie ozdabiać niestety ponure oblicze, yy, ponure oblicze ogrodu, no, czyli zamieranie, zamieranie, które mam nadzieję w wiosną zamieni się w piękne roślinki, które fajnie będą ożywać. Tutaj tawuła, tutaj tawuła. Fajnie, że kwitnie tak naprawdę od czerwca do końca, do ko-, dopóki nie zrzuci liści.
Little Princess. To są rośliny, które naturalnie mają żółte liście. Także no kolosal, kolosalna różnica w kwiatach. Tutaj część jeżówek jeszcze ma kwiaty. Też ładnie się w sumie przebarwiają. A taki bardzo głęboki brązowy. Yy, azalie. Yy, oczywiście zrzucające liście, takie wielkokwiatowe, nie japońskie. Nawet się nieźle trzymają. Podobnie jak tutaj śnieguliczka Whitehead Cog, która no, ma już białe liście, yy, białe owoce, w odróżnieniu do tej tutaj, którą pokazywałem wam wcześniej, o czerwonych, yy, o czerwonych yy, owocach, oczywiście, tak. Lawenda, dużo lawendy, więcej lawendy. No niestety szałwie, szałwie niestety o tej porze roku wyglądają fatalnie. No ale cóż, taka pora roku. Taka pora roku. Żurawki jak ładnie wyglądają w ogóle. W dużych pojemnikach na macierz. Co ciekawe. Żylistki też ładnie wyglądają. No tutaj druga kwatera pęcherznic niestety już tutaj zrzuciły liście. Bukszpan Faulkner o takich mniejszych listkach. Oczywiście nie zrzuca liści, natomiast lekko się przebarwia na żółty. Tutaj mamy kos, kos, nie kosodrzewinę, tylko kostrzewę funkia, czyli hosta. Jeszcze kwitnie, natomiast tutaj już zamarła. Ta odmiana była mniejsza. Tutaj poszedł, przyszedłem, ale chyba wam nie pokażę. Chyba nie. A. No tutaj mamy złotokapa. Złotokap, czyli takie złote, zwisające kwiatostany z ciekawych roślin. No i co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że stream się podobał. Pierwszy. Jak wy to oglądacie, to prawdopodobnie nie oglądacie na żywo. Ale myślę, że było chociaż trochę ciekawie. Napiszcie proszę, co zmienić, co się podobało. I tak dalej, i tak dalej. Będę bardzo wdzięczny. Jak mi się podobało, to warto subskrybować, bo mam nadzieję, że następne live'y będą już fajniejsze. Ze spacerów nie wiem kiedy, na pewno w zimę, bo szkółka zimą, jak wszystko jest przykryte śniegiem, jest naprawdę fajne. Niestety prawdopodobnie dopiero w lutym <laughs> zobaczymy śnieg, zobaczymy jak to będzie z tą pogodą. Jesień była fajna, już powoli w zimę przechodzimy, a dopiero pierwszy zimny tydzień, także myślę, że, że jesień zaskoczyła nas pozytywnie wszystkich i że zaskoczy nas pozytywnie zima, która da dużo śniegu przy fajnych temperaturach. Także do zobaczenia, widzimy się następnym razem na szkółce i na YouTubie, i na Facebooku, i na Instagramie. Wszędzie znajdziecie nas pod nazwą Wszystko dla Ogrodu. No, to co? Do zobaczenia. Pa!